Czy wiesz, że w liczbach jest taka magia, która może wpłynąć na Ciebie i na Twój spokój wewnętrzny? Zapraszam na materiał. Na samym wstępie powiem, że według mnie e, i bazuję tutaj na moim dwudziestoletnim doświadczeniu w pracy z rozwojem osobistym, ja używam przede wszystkim numerologii i kronika Kaszy i zanim przejdziemy do sedna sprawy, to zapraszam Cię do subskrybowania. W każdym razie, według mojej wiedzy i doświadczenia, bardzo często odczuwamy spokój wewnętrzny, kiedy mamy wiedzę, kiedy rozumiemy, dlaczego niektóre zjawiska, które nam się oczywiście nie podobają, wydarzają się w naszym życiu. Dlaczego nasi bliscy, czy nasi koledzy z pracy, czy nasi przełożeni, czy nasi klienci reagują w ten konkretny sposób, a nie w inny. Bardzo często szukamy odpowiedzi na pytania dlaczego. I ja też kiedyś pytałam i teraz właściwie dziewięćdziesiąt procent odpowiedzi, dlaczego ludzie zachowują się tak, a nie inaczej, znalazłam w liczbach. I o tym jest właśnie numerologia. Każdy z nas ma określoną wibrację główną, która jest fundamentem naszej osobowości i według mojej wiedzy raczej tego się nie da zmienić. Czyli jeżeli ktoś ma określone cechy, określone cele, w określony sposób postrzega ten świat, to raczej nie uda mu się tego zmienić. Więc dobrze jest zrozumieć, co my mamy w tym fundamencie i po prostu zaakceptować to. Każda osoba może wibrować pozytywnie i negatywnie i oczywiście no, warto skupić się na tym, żeby wibrować jednak w pozytywie. Bardzo istotne znaczenie ma również nasz dzień urodzenia i wielokrotnie już o tym mówiłam, że inaczej zachowuje się na przykład dziewiątka urodzona dnia piątego, a zupełnie inaczej będzie się zachowywać dziewiątka urodzona dnia ósmego, a jeszcze inaczej dziewiątka urodzona dnia pierwszego. Więc to po prostu warto wiedzieć, dlatego że jeżeli my po pierwsze zrozumiemy siebie, dlaczego ja tak mam, dlaczego w moim życiu wydarzają się takie rzeczy, bo jestem taką numerologiczną wibracją i później jeszcze zaczniemy analizować innych i zaczniemy na głębokim poziomie rozumieć ich, to nasze życie wtedy robi się lżejsze.
Bardzo często jest tak, że ludzie przychodzą do szkoły numerologii i my się tam na e, jednych z pierwszych zajęć uczymy o liczbach magicznych i o liczbach karmicznych. I bardzo często ludzie robią wtedy takie uff, czyli już wiem, dlaczego mi nie idzie z pieniędzmi, bo mam karmę trzynaście. Czyli już wiem, dlaczego nie idzie mi w związkach, bo mam karmę szesnaście. Czyli już wiem, dlaczego mam takie połączenia z duchowością wszelkiego rodzaju i mam od dziecka różne wglądy, na przykład przychodzą do mnie dusze, no bo gdzieś w swoim portrecie mam liczbę dwadzieścia siedem. I wiele, wiele innych tutaj przykładów jest. I jakby dla mnie numerologia to jest, to jest dużo więcej niż narzędzie do zaspokojenia ciekawości. Numerologia odpowiada na pytanie, dlaczego w moim życiu wydarzają się takie rzeczy. E, to nie jest tak, że ja teraz tutaj podam, otaczajcie się tymi, tymi, tymi wibracjami i jest to recepta dla wszystkich, bo w numerologii nie ma czegoś takiego jak doenergetyzowanie w sposób uniwersalny. My mamy taką e, możliwość nadawania imion wzmacniających i my widzimy potencjał, który uzupełniamy konkretnymi wibracjami. I to jest e, ważne, żeby zrozumieć, jaki ktoś ma potencjał wyjściowy, jaką ktoś ma kombinację i, e, i, to, i to zmieniać. I wtedy mówimy o tym, że my dobieramy wibracje konkretne do danej sytuacji, do danej, e, do, do danej osoby. No, nie, nie istnieje tutaj uniwersalne rozwiązanie, ponieważ każdy z nas potrzebuje czegoś innego. Ja na przykład jestem dziewiątką i piątką z dnia, natomiast byłam wychowywana przez podwójną czwórkę, bo mój tata jest podwójną czwórką. W związku z tym od dziecka miałam kontakt z tą energią, ale jakby potrzebowałam jeszcze więcej mieć tej energii cztery, więc dołożyłam tak sobie imiona wzmacniające, że właśnie mam tą czwórkę, e, tą energię cztery jeszcze bardziej e, aktywną w potencjale, po to, żeby te moje dwie nieparzyste liczby czymś parzystym tutaj uziemić. To jest też ważne, żeby zrozumieć, kogo ja jako wibracyjna tam jedynka, dwójka, piątka i tak dalej łatwo przyjmę do swojego pola, z kim będę tworzyć fajne, e, fajną e, imprezę, z kim będę fajnie, z kim będzie mi fajnie na urlopie, a z jakimi ludźmi chcę pracować. Ja wiele, wielokrotnie układałam teamy numerologicznie właśnie po to, żeby wspierać się osobami, które dadzą to, czego my mamy mało i wtedy razem stworzymy pełną harmonię.
Przede wszystkim głębokie zrozumienie, naprawdę na kilku poziomach. Co ja mam w tym portrecie, kim ja jestem, czy mam liczby magiczne, czy mam liczby mistrzowskie, czy mam liczby karmiczne, czy mam opiekę sił kosmosu, co mam więcej o sobie wiedzieć, co mam wiedzieć o swojej kombinacji, o swoim potencjale i czy ja powinienem, powinnam tutaj mieć imiona wzmacniające i to sobie uzupełnić. Zrozumienie kryształu życia, no bo jeżeli będziesz mieć na przykład dużo szóstek w krysztale życia, to to jest liczba, która stawia określone lekcje, ale też daje bardzo dużo ochrony. Natomiast jeżeli na przykład masz ósemki w krysztale życia, to z jednej strony jest to oczywiście opcja na poprawę sytuacji finansowej, ale z drugiej strony ósemka bardzo rozlicza. To jest bardzo sprawiedliwa wibracja, która jak, jest, jak jesteśmy pod jej wpływem, to będziemy mieć rozliczane różne rzeczy. Dlatego rok numerologiczny osiem oczywiście sprzyja biznesom jak najbardziej, ale to jest rok, który zamyka już częściowo całe nasze dziewięć lat, więc to też jest rok na mm, spotkanie się z tym, co przez te poprzednie siedem lat się w Twoim życiu działo i ósemka to rozliczy. Jeżeli chcemy iść z czymś od początku, no to jedynka będzie nas wspierać. Dlatego to nie ma niestety tutaj talizmanów żadnych. Ja powiem, dobrze, to teraz wszyscy sobie kupimy naszyjnik z dwójką i będziemy się otwierać na empatię, bo to tak nie działa. Bo ja tak naprawdę, żeby powiedzieć, jakie liczby będą Cię wspierać, to muszę zobaczyć cały Twój portret. I wtedy indywidualnie dobieramy dla Ciebie e, wibracje. Tak jak dobry na przykład runista dobierze runę specjalnie dla Ciebie. Tak samo my w numerologii robimy to e, z harmonizacją portretu. Zaczęłabym tutaj od takich bardzo prostych afirmacji uniwersalnych, które każdy może wykonywać. Pozwalam sobie odczuwać spokój wewnętrzny. I daj sobie chociaż trzy minuty na to. Jak nie jesteś w stanie, to minutę. Daj sobie chwilę, zamknij oczy, żeby naprawdę odczuć ten spokój wewnętrzny. Kolejna afirmacja. W zdrowy sposób dystansuję się do tej sytuacji. I znowu dajemy sobie czas na to, żeby złapać dystans. Wyciszam moje emocje związane z tą sytuacją.
No i pozwalam sobie przyciągnąć prawdę na temat tej sytuacji. No to takie, takie na, na jakąś trudną chwilę. Natomiast generalnie, żeby w życiu naszym panował spokój, to musi być harmonia. Według Ciebie rozumiana harmonia. Czyli jeżeli czujesz, że czegoś masz za dużo w swoim życiu, to na bank czegoś masz za mało. I to jest, to jest ten dyskomfort taki, w którym nie ma rozwoju, nie? Więc staramy się zobaczyć, ok, a czy ja mogę trochę oddać tego albo inaczej zorganizować to, czego czuję, że mam za dużo i wtedy mi się zrobi przestrzeń na to, czego czuję, że mam za mało. I jeszcze bardzo ważna rzecz, pamiętaj o tym, że Ty nie musisz patrzeć na swoją harmonię na podstawie tego, co jest modne, albo na podstawie tego, co harmonią nazwie ktoś tam gdzieś, nie? To jest nieważne, co ludzie mówią. Ważne jest to, co Ty nazywasz harmonią. Jeżeli dla Ciebie harmonią będzie to, że będziesz przez zdecydowane, zdecydowaną większość roku gdzieś w podróży yy, i możesz stamtąd pracować, możesz tak żyć i, i jakby no, masz wtedy mniej czasu na bycie e, fizycznie z bliskimi, ale dla Ciebie ważniejsze jest na przykład podróżowanie, to to rób. Jeżeli Ty jesteś na przykład czwórką numerologiczną i dla Ciebie bardzo ważna jest praca, to pozwól sobie pracować dłużej niż osiem godzin czasami, jeżeli tego będzie wymagać i nie miej do siebie o to pretensji. Jeżeli jesteś trójką numerologiczną, to być może w ogóle masz taką pracę, że nie musisz wyrabiać etatu ośmiu godzin, bo inaczej masz to wszystko zorganizowane i wtedy też nie trzymaj się kurczowo tego, że powinieneś coś gdzieś robić. Pamiętajcie, że najważniejsze jest to, żeby zobaczyć, na czym polega moja harmonia. I my w numerologii to widzimy. Bo my w numerologii zobaczymy portret, zobaczymy fundament osobowości i wtedy możemy już sobie z tym e, pracować. Możemy przede wszystkim rozjaśniać, bo to, co daje ludziom też ogromny spokój, to jest jak na przykład przy, kiedyś miałam taką sytuację, że na portret przyszedł do mnie mm, taki przystojny mężczyzna i powiedział, że on, y, y, znaczy, no i zaczęłam mu tam opowiadać i tak dalej o nim i on był podwójną piątką i po całym portrecie mówi, nigdy w życiu nie czułem takiej ulgi, bo wszystko to, co mówili mi, że mam A D H D, że jestem taki, siaki i owaki, to ty mówisz, że to jest u mnie normalne i że mogę taki być. Tak. Bo wszyscy możemy być tacy, jacy naprawdę jesteśmy. Zapraszam do znalezienia Twoich liczb i aktywności spokoju. Dziękuję za dziś. Widzimy się za tydzień. E, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i co? I pozwólcie sobie na to, żeby być sobą po prostu.